Maluchem na koniu albo dobrym terenowym samochodem mogą pokonać gminną drogę mieszkańcy Piotrkowic koło Tuchowa. Droga prowadzi do kilkunastu gospodarstw. Okolica jest co prawda piękna, ale porządna droga też by się przydała. A mieszkańców Piotrkowic postanowił odwiedzić nasz reporter Andrzej Sroka.
Mieszkańcy domów położonych na stromym zboczu mają wprawdzie wspaniałe widoki na okolice, ale żadnych widoków na poprawę swojego losu.
Poza wypadkiem, że dwa razy przywieźli kamienia trochę, który po burzy spłynął na dół. To jest wszystko, co zrobiono.
Teraz też gmina przysłała przyczepę kamieni. Pozostawiono je do dyspozycji mieszkańców.
Na razie do, do zwiezienia, nie?
No i tyle. No i nie, to żeby, żebyśmy sami radzili.
Żeby w waszym zakresie zwieźć, nie?
Tymczasem przy dobrej pogodzie na górę może wyjechać lekki maluch, terenowy samochód z napędem na cztery koła lub koń ciągnący wóz.
Zadała coś się przyjechać, jakiś tam co przyjedzie, to trzeba wziąć konia i zwozić z dołu tu wszystko, na dole się zwala i drugiego z przodu wywadza, co innego robić, to trzeba dowozić.
Jest problem z pogotowiem też, bo jeździ pogotowie do dziecka co miesiąc prawie na zastrzyki i nie dojeżdżają wcale.
Największym problemem jest szerokość drogi biegnącej płytkim wąwozem. Trudno się na niej zmieścić, a cóż dopiero wyminąć. Do Urzędu Gminy w Tuchowie wpłynęło w tej sprawie kilkanaście pism.
Do tej pory, z tego co mi jest wiadomo, to nie było zgody właścicieli przyległych pól do tej drogi i dlatego no, nie można było tej drogi po prostu poszerzyć.
Mieszkańcy Piotrkowic twierdzą jednak, że problemem nie jest brak ich zgody. Po prostu jeden z gospodarzy postawił gminie warunki.
Bardzo chętnie, nawet pięć metrów <laughs> proszę poszerzać, tylko trzeba mi zapłacić. No i słusznie, no bo niby z jakiej racji ma robić prezent.
To my oczywiście natychmiast przystępujemy do wykonania prac, bo jesteśmy świadomi, że y, mieszkańcy mają bardzo utrudniony dojazd y, do kilku domów.
Wygląda więc na to, że problem wkrótce zostanie rozwiązany. Odwiedzimy Piotrkowice za miesiąc, tak bez żadnej okazji, ot po prostu, żeby sprawdzić, jak się sprawy mają.